Jadę do Lengkosambi. Nie wiem, czy mi czasem nie uciekł Bemo. No nie idzie dogadać się, jak się nie zna Bahasa Indonezji, to jest tragedia. Oni w ogóle nie kapują, o co chodzi. Przyjechałem do Mbaja i teraz będę jechał do Lengkosambi, to jest na Riung. Nie ma tego miąższu dużo, ale to naprawdę jest wspaniałe. Zamiast czekać na terminalu, poszedłem pieszo za miasto w kierunku Riung i tu będę czekał przy rzece. Do Riung powinno coś za chwilę jechać. To jest dość ruchliwa trasa, w tej chwili widzę co chwilę coś jedzie, jakieś najczęściej motocykle, a motocyklem nie chcę jechać. Już jestem w Lengkosambi. Jeszcze kilometr drogi i potem kawałek pieszo, to już się przejdę. Zabrałem się z chłopakami, którzy rozwożą paliwo po tych małych kioskach i na litry się je sprzedaje.
Z tej drogi głównej trzeba teraz iść kilometr 200 metrów do Ogrodu Miłosierdzia. To jest niedaleko, więc warto podjechać jeszcze raz po tych uroczystościach pogrzebowych. To są sąsiedzi świętej pamięci ojca Osieckiego, który miał ogród. Ogród Miłosierdzia to obszar 10 hektarów ziemi własności werbistów. Dzisiaj minął tydzień, jak Czesław Osiecki zmarł. Na Flores w tym klimacie człowieka najczęściej chowie się już na drugi dzień. Ojciec Czesław Osiecki zmarł 10 kwietnia, został pochowany 12 rano, także to ledwo co zdążyli wymurować grobowiec. Ta część wyspy Flores należy do bardzo suchych rejonów Indonezji, ale jak jest wilgoć i dużo deszczów jak w tym roku, to tutaj jest przepięknie. Zanim ojciec Osiecki tutaj się zagospodarował i kupili werbiści tą ziemię, prawie 3 lata przebywał na wysepce w okolicy Riung. Dzisiaj tam jest ścisły rezerwat. To jest tak zwana przez Osieckiego Wyspa Rajska. Za wieloletnią pracę ojciec Osiecki pomógł Weronice wybudować przed Ogrodem Miłosierdzia mały domek, żeby też miała coś dla siebie. Jest piękna pogoda, z tym, że jest strasznie duszno i gorąco, nieznośnie. Po południu na pewno będzie znowu deszcz. Drzewo z potężnymi liśćmi. U nas takie drzewo, ale to nie jest to samo, nazywają katalpa. Też ma takie duże liście. Ogród Miłosierdzia. Najpierw tu były różnego rodzaju uprawy, ale klimat, jak mówiłem, tu bardzo suchy, więc ojciec Osiecki po kilku latach zadecydował, żeby obsadzić prawie cały ogród drzewami tekowymi i mahoniowymi. Cały teren, tych 10 hektarów, został ogrodzony płotem i w dodatku jeszcze zrobiona podmurówka, gdyż jeżozwierze niszczyły uprawy. Także spora praca to była, żeby do tego stanu doprowadzić, co jest dzisiaj.
Przed przyjęciem tej ziemi przez werbistów był tutaj dosłownie ugór. To jest kawałek terenu pomiędzy dwoma wzgórzami. I tutaj często hasały, jak była trawa, kozy, krowy. Ewentualnie potem wypalali te wzgórza. W tej chwili można zobaczyć, jak to wygląda, jak się włożyło sporo pracy i zagospodarowało ten ugór. Szkoda, że nie mam tłumacza. Na wzgórzu, które nazywają Wzgórze Objawień, podobno kilka razy Baltazar, mieszkaniec tej wioski Lengkosambi, widział Matkę Boską. Jest tam droga krzyżowa i stoi mały feletronik. Porządek dnia w ogrodzie Bougainville. Ale jest tylko tutaj w tej chwili jeden gatunek, powinno być ich więcej. Ja pamiętam, było w różnych kolorach. To nie jest bougainville. Są drzewa ozdobne. Dróżka prowadzi do kaplicy, a po prawej stronie będzie grota Matki Bożej z Fatimy. To kasawa. Tu kwiaty, kwiaty. Po tych dwóch, trzech dniach tutaj całkiem się zmieniło. Widzę, posprzątali. Selamat siang. 4 metry od kaplicy.
To jest ashrama dla mężczyzn.
Model cilik tuh.
Star.
Boleh makan, oh. Makan.
Ata kayak video kayak.
Sayur.
I get kamera.
Apa? Apa?
Ini.
Sayur bahasa Inggris apa?
I don't know. You too.
Rice. Ayo makan minum.
Mr. Wood.
Anjing, dog, kucing, cat.
Kupu sampai.
Ular, snake.
Terima kasih.
Ya.
Om Atem, happy birthday. Om Atem. Om.
Tidak, tidak, tidak.
Boi się.
Gambarang kamera.
Aduh, sembunyi, sembunyi, pintar sembunyi.
Pintar ya.
Pintar sembunyi. Aduh, udah lari. Iya.
Terry, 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 Terry.
Kamu pegang dengan itu monyet supaya dia foto.
Oh, mana mau pegang.
Ini, ini, ini.
Nana habis.
Kono-kono namanya itu.
Minum air, minum air. Ini.
Langkahku cuma tuh.
Iya, awas kau, Anis, Anis dia kejar kau.
Iya.
Dia kejar kau. Dia kejar kau.
Idziemy do wykopanych studzien.
Ya.
Rządzenie ogrodem spadło na głowę Weroniki, jedynie odpowiedzialnej osoby do czasu, kiedy nie przydzielony zostanie tutaj zakonnik, który będzie nadzorował to wszystko.
Lihat kamera. Cepat ya.
Gdyby ojciec Osiecki nie wpadł na ten pomysł wcześniej wsadzenia na terenie ogrodu tych drzew, to dzisiaj byłby tu busz, a tak to jest ten obszar wykorzystany.
Kita buka. Gimana? Sumur tua.
Wielkie drzewa już porosły. Doszliśmy do jednej z trzech studni, które tak bardzo potrzebne i tak wielkim wysiłkiem były kopane tutaj.
An.
Oh, ini sumur lama.
Fura urobku, bo tutaj ziemia skalista, więc te studnie wielkim wysiłkiem kopano. Kuto. Tu widać. Były miejsca, gdzie trzeba było skałę kuć. Najlepsze przewodniki to są dzieciaki. Idziemy do następnej studni.
Jati.
Mahoniowe drzewa.
Ini jati. Ini
One wymagają lepszej ziemi, dlatego są tu posadzone w tej niskiej partii ogrodu.
jati.
Nie mają takiego systemu korzeniowego jak tekowe. Tu jest szklarnia, rozmnażalnia. Szklarnia pod zacienieniem, bo tu nie trzeba szklarni. Trzeba chronić rośliny od słońca. Ojciec Osiecki nas wprowadzał tych różnych egzotycznych roślin. Niesamowitą ilość. Tu same tu widać storczyki. No teraz kto to o to zadba? Na tym też trzeba się znać.
Hibiskus. Hibiskus się otwiera, jak dostanie słoneczko. Wszystko ładnie rośnie, tylko by to porozsadzać gdzieś. Te kwiaty. O, jakie piękne. No nie ma komu to zadbać, no się nie dziwię. Tu jest dużo pracy innej, ważniejszej. Człowiek się tu liczy bardziej przecież niż ten kwiatek. Co za dziwne kwiaty. To niemałym kosztem sprowadzał te różności. Zabrakło mu życia. No to miał być i jest ten ogród miłosierdzia. Jakby to wszystko rozsadził ktoś z głową dobrze, to coś niesamowitego. Bogor, tak jak ten ogród w Bogorze byłoby tu pięknie. Albo tutaj. Ogromne.
Bunga.
Ile on tych roślin tu nagromadził. W tym klimacie nie jest problem hodować kwiaty. Druga studnia. Ta ma najwięcej wody i stąd się pompuje. Pompuje się do tego zbiornika ciśnieniowego i już potem nie trzeba pompować. Ona się rozpływa. Nie pod wielkim ciśnieniem, ale wystarczająco, żeby nawodnić.
Papaya, popoyo, papaya.
Wzgórza otaczają ogród miłosierdzia.
Oh, papaya. Paprika. Pepoyo.
To jest papryka, papryka.
Yes.
Lombok, not lombok.
Gua,
Yang ini ya tuh, itu di bawah tuh.
gua, no, enggak gua, satu lagi.
Bisa baca
Go gua.
Ya, suara dia nggak pakai gua.
You go gua, gua, gua. Go gua, gua.
Go to gua. Go to gua.
You dia mau cuci piring.
Dia biar dia.
Tidak aku. Go to gua. Pecah piring.
Kiko.
Ya, to gua. Ya.
Znają, znają.
Francisco, Lucia, Yasinta.
Jest, tak jest.
Semua.
Kenapa? Oh, itu kenapa dia sih mengerti.
Lu is in Dog lagi.
Wyczytałem z pamiętnika ojca Osieckiego, że za wybudowanie tej groty zapłacił 5 milionów rupii.
Yes, gelodok.
Z 500, chyba ponad 500 dolarów to było wtedy. Piękne drzewo kwiatowe, ale to nie jest bougainville.
Skor apa itu kalau kecil? Skor minggir. Apa ngalang
W tej chwili trochę po tych deszczach jest przytłumione, ale coś niesamowitego.
Koti. Buah palem. Puis buah palem, buah palem. Ini kok ada yang jatuh.
Ini dia
Desember, Desember. Pohon Desember. Desember ya apa sih bahasa Inggris? Desember.
Flowers Desember.
Desember. Sem.
No dzieciaki tutaj muszę powiedzieć, że większość roślin znają.
Cemara.
Mimosa.
To prawdopodobnie jest taka szlachetniejsza forma mimozy. Teraz rozległ się przed chwilą dzwon na koronkę do kaplicy.
Oh, Kak Oscar.
Tu werbiści wystawią wkrótce pomnik. Potężna palma kulma. Jest podobna do daktyla. Ile krotonów, to nie da się opisać. Nawet znalazła się tutaj palma areka. No jest też piękna. To jest to właśnie, co się żuje i to mają tu czerwone usty, a to jest dość popularne. Z dołu wygląda jak bambus. Też palma może areka.
Rozważania różańcowe ojca Osieckiego. On wydał bardzo dużo różnych modlitewników do nabożeństw.
Milan.
Ada empat kotak kalau di sini.
Kemarin di sini aja dua.
Nah, di sini dua, kalau tambah lagi di depan berarti dua, berarti empat.
Idę na Golgotę.
Ya.
Towarzyszy mi ferajna dzieciaków, chyba wszystkie.
UN UN menggigit gunung. Tuh injak-injak. <laughs> Oh my God. Gunung. Aku dengan bunga ini cantik banget.
Prawdopodobnie nic stamtąd nie będzie widać, bo nikt nie ścina z wierzchołka tych drzew. Ale tam jest feletronik, gdzie ukazywała się według tutaj to co mówią, Matka Boża kilkanaście razy. Piękna papaja.
Pepaya. Yes. Paprika. Paprika.
No, papaja.
Yes, yes. Pepaya.
Kasawa.
Ubi kayu.
Tu jest naprawdę pięknie. Bez dyskusji, tylko że o to trzeba wszystko dbać. Tu pracy dużo potrzeba.
Ini bunga cantik.
Bardzo rzadko spotykana odmiana hibiskusa. Ścieżka prowadzi na, no mówię, to jest Golgota ze stacjami do Feletroniku, do Matki Bożej. Tak cały czas pod górę wokół tego wzgórza. Miejscowi odprawiają tutaj drogę krzyżową. Kiedy byłem tu 8 lat temu z ojcem Osieckim, to brykał tu tą ścieżką jak kozica. Kto by przypuszczał, że potem będzie miał problem z nogą.
No i jesteśmy na miejscu.
Tiga pertama, anjay. Aku pertama. Kedua aku, ketiga dia, keempat aku, kelima isi. Wah, ah, oh ya bukan altar ini.
Altar.
Oh, itu muslim.
Altar. Dia cek bro.
Salah ini situ kok. Batang mai. Ini belum batang.
Gdyby te drzewa były przerzedzone, byłby piękny widok na Ogród Miłosierdzia. No, ktoś by musiał się tym zająć, żeby to wyciąć. Nie byłaby to wielka nawet praca, ale tu jest dużo innej pracy, więc na to nikt nie zwraca uwagi.
Kita itu tuh.
A przy okazji coś zawsze pomogą, bo zniosą drzewo do kuchni. Takie to ciekawostki są w Ogrodzie Miłosierdzia. Naprawdę tu jest fajnie. Siedzę tutaj już cały dzień. A zaraz wyjeżdżam do Riung, bo tam mam hotel do jutra. Złapali małego świniaczka dzikiego
Suka dapat baju tasu dapat ke baju.
i go wychowują.
Itu dong.
Dostaje mleczko i jest spokojny. <laughs> Najlepsze, jak się zacznie go drapać, to on się kładzie i zasypia. To są numery. O, i zacznie spać. Niesamowite. Lubi wśród psów przebywać, go liżą. A tu jest 7 psów. Sobie lata koło tych psów.